Pociąg specjalny Wodnik do Wągrowca przez Oborniki Rogoźno stoi na torze przy peronie czwartym. Pociąg specjalny Wodnik do Wągrowca przez Oborniki Rogoźno stoi na torze przy peronie czwartym. Planowy odjazd godzina siódma czterdzieści pięć.
Witam wszystkich z poznańskiego dworca głównego, z peronu piątego. Widzimy, że ruch na stacji toczy się jak zazwyczaj, ale my dzisiaj nie w tym celu. Dzisiaj będziemy nagrywać pociąg specjalny Wodnik do Wągrowca i Gołańczy. Jest to pociąg turystyczny uruchomiony przez Instytut Rozwoju i Promocji Kolei, a także Turkol. Pociąg składający się z wagonów Regio Express należących do spółki Przewozy Regionalne, a także z lokomotywy S U czterdzieści pięć. Pociąg odjeżdża o godzinie siódmej czterdzieści pięć z peronu czwartego. Zaraz będziemy się mu dokładniej przyglądać. Co mogę więcej powiedzieć odnośnie całego projektu? Ogólnie chodzi o to, żeby podróżni podróżujący wodnikiem mogli pojechać sobie do Wągrowca, zwiedzić miasto, a także skorzystać z akwaparku znajdującego się w tym mieście przez godzinę, a później zwiedzić miasto Gołańcz w przystępnej cenie. Jest to projekt skierowany, sądzę, głównie dla rodzin z dziećmi, jednak no, na pokładzie składu można spotkać również osoby dorosłe. No, jest to wycieczka całodzienna. No i nie jest to oczywiście jedyny pociąg uruchamiany przez Turkol. W zeszłym tygodniu na paradę parowozów mniej więcej w podobnym zestawieniu pojechał pociąg Hipolit, który zawiózł uczestników na zarówno paradę parowozów, jak i wieczorne widowisko. Ciekawa jest również trasa tego składu. Pociąg jedzie nie prostą drogą przez linię trzysta pięćdziesiąt sześć do Wągrowca, ale przez Rogoźno.
A że wyjeżdża w stronę południową poznańskiej stacji, przejeżdża przez stację Poznań Starołęka i Poznań Franowo, co jest na swój sposób ewenementem, bo tam pociągów pasażerskich zbyt wiele spotkać nie można. No i dla może ludzi, którzy interesują się takimi sprawami, pociąg jest oznaczony numerem siedemdziesiąt siedem dwieście czternaście. Jak słyszymy, lokomotywa już odpalona, tak więc myślę, że za chwil kilka będziemy oglądać odjazd tego składu.
Pociąg specjalny wodnik do Wągrowca przez Oborniki Rogoźno odjedzie z toru przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność przy zbliżaniu się do krawędzi peronu. Życzymy przyjemnej podróży.
Skład odjechał, wycieczka rozpoczęta, a ja w tym miejscu się z wami żegnam i do zobaczenia.